Przekaz, kochani, dla Strzelca na przyszły tydzień. Co się zadzieje ciekawego? Hmm, zaraz zobaczymy. Mamy tutaj w przyszłym tygodniu jakąś kłótliwą sytuację agresywnego mężczyznę tak naprawdę. I jest to spowodowane jakimś czekaniem, tak? Nie wiem, albo wy długo czekaliście na coś. Ta karta mówi o tym, że nie byliście zadowoleni z tego, co było, z tego, co się działo, z wykonanej jakiejś pracy, być może nawet. I jesteście w, generalnie jesteście w karcie nerwowości, takim awanturniczym nastawieniu, a nawet bardzo prawdopodobne, że dojdzie do jakiejś awantury albo kłótni spowodowanej, albo wy ją spowodujecie, albo jakiś mężczyzna, tak, który tutaj się pojawia. Dużo ludzi, kochani, tu macie. Dużo ludzi. Oj, dużo, ojej, dużo, dużo, dużo. Teraz tak, cały tydzień rozpocznie się tym, że wystawiacie na swoim. Jesteście królową buław, czyli konkretnie, a kategorycznie mówicie, co chce, czego chcecie w swoim życiu. Bo królowa buław to jest taka kobieta, która dba o siebie, kocha siebie. Ona nie ma agresji w ogóle w sobie, ona ma mądrość życiową, taką swoją własną, ale przede wszystkim właśnie ma dużo miłości własnej, tak? Nie da się wykorzystać i nie da się oszukać i nie da się zmanipulować. I ta kobieta tu się pojawia na samym początku tygodnia, a na samym końcu mamy sąd ostateczny przy jakimś urzędzie albo mężczyźnie wysoko postawionym. I teraz tak. Przy tej królowie buław, królowej buław mamy śmierć i ta śmierć mówi o tym, że mm, stawiamy na swoim i zamykamy etap bezpowrotnie, bo śmierć mówi nam o tym, że zamykamy cały wcześniejszy rozdział, nie ma już do tego powrotu. Albo to się dzieje bez naszej wiedzy, albo z naszą wiedzą, różnie bywa, naprawdę bardzo różnie bywa z tą śmiercią. Nawet mogę powiedzieć o tym, że śmierć mm, powoduje takie wydarzenia, które przychodzą bardzo gwałtownie i w ogóle właśnie obcinają pewne rzeczy. I to nie jest tak, że to jest, że to zmieni nasze, zmieni nasz tok myślenia. Śmierć zmienia nasze życie, po prostu. I my tutaj mamy tak naprawdę zamknięcie całkowite jakiegoś etapu. Przy tym pojawia się król kielichów, czyli mężczyzna, który chce taki od serca, tak, że gdzieś on tam jest. I królowa mieczy, a przy królowej mieczy mamy słońce i tutaj jeszcze tak naprawdę słońce, czyli radość. I teraz muszę zacząć dopowiadać, bo dużo jest tych ludzi i nie jest to dla mnie jasne. Dlaczego mamy tą królową buław? Bo ona stawia na dom, na rodzinę, na uczucia, na empatię i to jest w ogóle kobieta, która mm, Która daje wszystkim dookoła, która dba o wszystkich tak naprawdę. I ta kobieta, tak, stawia w końcu na swoim. Mówi konkretnie, czego pragnie, czego chce i zamyka rozdział bezpowrotnie. Dlaczego mamy tą śmierć? Bo było jakieś zawieszenie i, i czekaliście na coś, tak jakbyście, ten wisielec mówi o tym, że tam mogło nastąpić takie zawieszenie. Ja tak zawsze liczę, że to jest do dwóch miesięcy z własnego doświadczenia wiem, że po prostu poszliście albo na urlop, albo na zwolnienie lekarskie, było jakieś zawieszenie w waszym życiu, czyli coś przestało istnieć na jakiś czas i zrobiła się cisza, pustka, spokój, tak jakbyście, nie wiem, mieli się rozchorować i poszliście na L cztery, czy mielibyście wyjechać na urlop, tak? Czy była jakaś rozłąka z kimś, że nagle zrobiła się, byliście razem, nagle zrobiła się pustka, cisza, tak? E, dlatego, że być może ktoś się nie odzywał dłuższy czas i wy zamknęliście rozdział bezpowrotnie. Mamy tutaj króla kielichów, który pojawia się w przyszłym tygodniu jako ta dobra osoba, tak? Ponieważ przy nim mamy gwiazdę i to jest mężczyzna, który tak naprawdę idzie w waszym kierunku z bardzo dobrymi zamiarami. Bardzo dobrymi, naprawdę, bo przy nim jest gwiazda, to znaczy, że gdybyście mm, przyjęły ten kielich od tego mężczyzny, no to byłaby, to, to mogłoby świadczyć o tym, że będziecie miały z tym mężczyzną po prostu dobrze w przyszłości, tak? Bo on zadba o wiele rzeczy i on, ta jego miłość jest w tym momencie bardzo czysta, tak? Czysta i płynąca z serca. A dlaczego mamy tą królową mieczy w przyszłym tygodniu? Kurczę, bo wy tak naprawdę, bo tutaj jest jakaś osoba, która siedzi tak naprawdę na szczycie i decyduje o tym, z kim, z kim chce pójść dalej i, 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 a kogo chce zostawić w tyle, tak? Przy tym królu kielichów jest ta kobieta, która konkretnie potrafi powiedzieć, co myśli, tylko że ona taka jest bezuczuciowa tak naprawdę. Ja mam nadzieję, że nie przepędzicie tego króla kielichów w przyszłym tygodniu, bo on ma tutaj tą miłość taką piękną i czystą, i, a czasami jest ten król kielichów, to jest taka osoba, która obserwuje nas tylko z boku i mm, nie jest w stanie nawet zrobić jakiegoś pierwszego kroku w naszym kierunku, bo na przykład sytuacja nie pozwala, bo są jakieś osoby trzecie, ona tylko obserwuje, ona jest tylko gdzieś blisko, bo ten król kielichów jest też taki, nie, może być osobą nieśmiałą, nawet może nie mówić, nawet może się nie zdradzać, jeżeli chodzi o uczucia, chociaż z drugiej strony, jeżeli ta osoba jest gdzieś blisko nas, to my wiemy, my kobiety wiemy, my, my to czujemy często, gęsto, tak, że ktoś ma do nas dużo serca. No ale tu pojawia się kobieta, która ma cięty jęzor i mówi czasami nawet za dużo i ona nie ma uczuć. Nie wiem, kim jest ta kobieta. Czy to jesteście wy, czy to jest jakaś osoba przy tym królu kielichów, która, nie wiem, pilnuje tego mężczyzny, tak? Czy to jest jego żona? Nie mam zielonego pojęcia. I dlaczego mamy tutaj słońce? Bo mamy odejście i tutaj e, odchodzimy od jakiejś sytuacji i bardzo możliwe, że muszę dopytać, od jakich sytuacji odchodzimy.
Hmm. Od sytuacji, które wymagały od nas bardzo dużo wysiłku, takiego energii, jakby bardzo dużo się działo, różnych sytuacji. Ten rycerz buław to jest taki, że, że który się tutaj pojawiał, że dzieje się mnóstwo różnych rzeczy, wszystko w takim pędzie, szybko się zadzieje, tak? Szybko się działo i w ogóle. I wy od tego odchodzicie, idziecie, bo chcecie być tak naprawdę szczęśliwi, idziecie w przyszłym tygodniu w radość, tak? W takie odczuwanie życia na zasadzie, że Boże, bo mnie tak wiele pięknych rzeczy jeszcze czeka w życiu, ja w ogóle się czuję szczęśliwa i w ogóle tutaj jest i wesołość, i radość pod koniec tego tygodnia. I ta karta jest przy karcie cesarza, czyli mężczyzny, który jest na wysokim stanowisku, um, albo mogą być to też tak naprawdę jakieś urzędy, tak? Sądy. No ktoś, kto jest postawiony na wysokim stanowisku. I dlaczego mamy tego cesarza? Bo mamy duży wybór. I przy tym cesarzu mamy sąd ostateczny, więc jakby albo zadzieją się jakieś urzędowe sprawy, które rozliczą pewne sytuacje, albo wy rozliczycie, dokończycie jakby, bo wy tutaj stawiacie na początku tygodnia na swoim bardzo, a jeszcze dodatkowo ten koniec tygodnia no, będzie taki, że tutaj zadzieją się takie rzeczy, gdzie wy osądzicie kogoś albo jakieś sytuacje, jakby, jakbyście mieli zdecydować, tak? Czego ja w końcu chcę i co ma się wydarzyć i co ma w ogóle, jak ma moje życie wyglądać, jakbyście po prostu no, zrobili taki porządek w swoim życiu. Albo będą to sprawy urzędowe, które dobrze się zakończą, ponieważ mamy tutaj słońce i wyrok, że tak powiem, który zapadnie, będzie korzystny dla Was, tak? No ale zobaczmy, dlaczego mamy ten sąd ostateczny. Ponieważ wy będziecie chcieli zatrzymać pieniądze za wszelką cenę, tak? I tutaj jakby, jeżeli będą to wyroki sądowe, to jakby racja będzie po waszej stronie, tak? Bo będziecie chcieli zatrzymać te pieniądze, macie to słońce, więc wszystko będzie szło w bardzo dobrym kierunku. Natomiast jeżeli to są jakieś sprawy relacyjne, no to zatrzymacie pieniądze dla siebie albo zadbacie o to, żeby pieniądze zostały po waszej stronie i osądzicie jakieś sytuacje, tak? Być może pomoże wam, wam nawet w, w tym jakiś prawnik, który tutaj się pojawia, prawnik, sąd, coś w tym stylu. Dobrze, zobaczmy, jaka jest rada na przyszły tydzień. A rada jest taka, żebyście podpisali jakieś dokumenty i zaczęli jakby mm, projekt finansowy jakiś, jakbyście zaczęli nową pracę, jakbyście zaczęli nowy projekt, taka jest rada, żebyście poszli w to, podpisali umowę przy jakimś projekcie.
I żebyście kierowali się intuicją swoją taką życiową, swoją mądrością, tak? Bo ta karta mówi. Albo jeżeli pójdziecie do nowej pracy, to żebyście zatrzymali pewne rzeczy w tajemnicy, nie mówili za dużo, tak? Bo kapłanka mówi też o tajemnicy, że, że tutaj um, żebyście nie mówili zbyt wiele, bo, bo może nie warto na dzień dzisiejszy po prostu. Ale może też mówić o tym, że karty radzą właśnie, żebyście podpisali jakąś umowę przy nowym projekcie, takim młodym, takim, który bardzo szybko się zadział i który, o którym musieliście zdecydować nagle, że w coś wchodzicie na przykład, tak? Żebyście podpisali umowę. No dobrze, kochani. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia.